Przede wszystkim gratuluję Olimpii awansu i życzę powodzenia w meczu z Lechem. Na pewno ta gra nie wygląda tak, jak my sobie tego byśmy wszyscy życzyli. Na pewno jeszcze nie jest to tak posklejane, jak powinno i na pewno gra, którą dzisiaj zaprezentowaliśmy, nie była dobrej jakości. Żałuję tylko, że, że, że tak to się skończyło, że w tej drugiej części dogrywki e, uważam sytuację, jakich masa e, w futbolu, zadecydowała o tym, że nie mieliśmy szansy dalej rywalizować e, o ten awans. Ale jestem ostatni, który będzie bronił się decyzjami sędziego. E, cóż, e, nie jesteśmy po arze i teraz musimy tylko wyłącznie skupić się na lidze.
Chciałem podziękować wszystkim zawodnikom e, mojej drużyny, którzy oddali dzisiaj serce e, na boisku i, i, i stracili dużo energii, dużo sił. Był to scenariusz, e, którego najbardziej sobie jakby nie życzyłem, czyli, czyli opcji takiej z dogrywką, ponieważ jak wiemy wszyscy startujemy już w rozgrywkach pierwszej ligi. Wyjazdem w Świnoujściu zaczynamy tą ligę i w takim układzie tak, układ taki był, że tak powiem, niekorzystny, tak? Czyli, czyli, czyli sto dwadzieścia minut gry, duży wydatek energetyczny, kadrę mamy dość szeroką, ale mimo to zawsze gdzieś tu pewnie jakiś oddźwięk będzie miało. Odnośnie samego spotkania to chciałem powiedzieć, że no, postanowiliśmy sobie podejść wysoko, nie pozwolić zawodnikom Pogoni rozgrywać piłki od tyłu, zamknąć środkową część z boiska, bo <clears throat> uważałem, że będzie to jakby sposób na to, żeby wymusić długie zagrania i, i tam mamy szansę zebrać drugą piłkę, posiadać ją częściej, a, a nie gonić za nią i, i gdzieś tam próbować przesuwać w strefach, reagować potem i, i tracić dużo energii. Ogólnie cieszę się, bo cel, który założyliśmy sobie, oprócz tego, żeby, żeby w lidze wypaść jak najlepiej, to po losowaniu i, i jakby wskazaniu nas na, na, jako zwycięzcę tego meczu, na mecz z Lechem Poznań, no, no i chłopacy, i, i ja powiedziałem, że życzylibyśmy sobie tego spotkania w Grudziądzu, czyli ta przygoda pucharowa trwa dalej. No, myślę, że to będzie ciekawe kolejne spotkanie. Udało nam się przebrnąć, wygraliśmy.
Skąd decyzja o tym, żeby na lewej dzisiaj pomocy zagrał Grzegorz Bonin? A drugie pytanie, bo bardzo często mówiło się, że Pogoń ma tylko jednego lewego obrońcę, którym jest Przemysław Pietruszka. Dzisiaj zagrał Emil Noll. I skąd ta decyzja, żeby akurat dzisiaj postawić na Emila?
Jeżeli chodzi o Bonina, to dobrze prezentował się na zajęciach treningowych, a dwa też Robert Kolendowicz ma kontuzję i trzeba było uzupełnić tą, e, tą dziurę, że tak powiem. No, a jeżeli chodzi o Emila, zaprezentował się poprawnie i tak też wyglądał właśnie w treningu. I dzisiaj, dzisiaj te miejsce sobie wywalczył na lewej obronie i, i, i mam nadzieję, że dalej zatrzyma tam.
Na kilka dni przed ligą pierwszy mecz o stawkę po serii sparingów. Na ile jest pan spokojny przed pierwszym meczem ligowym po tych stu dwudziestu minutach, a na ile ma pan ból głowy?
No, po tym scenariuszu, o którym wcześniej mówiłem, to jestem mniej spokojny niż spokojny, tak? Czyli gdzieś ten wydatek energetyczny, e, mam obawy, że, że, że może gdzieś e, no, mieć jakiś negatywny oddźwięk, tak? W meczu ze Świnoujściem. Zostało trzy dni do tego spotkania, a no, eksperymentalnym składem, można powiedzieć, zagraliśmy w obronie, tak? Bo, bo trzon tej obrony stanowili zupełnie inni zawodnicy w zeszłym sezonie i, i o tą formację, o zgranie tej formacji bałem się najbardziej. Mm, choć okazało się, że, że po tych, nie wiem, zajęciach, które mieliśmy możliwość odbyć i, i po meczu kontrolnym ostatnim w Rypinie, można powiedzieć, gdzieś, e, gdzie dotarł do nas Sławomir Mazurkiewicz, e, no, postawiłem na takich obrońców i, i myślę, że skutecznie e, udało się to e, zrealizować. <clears throat>
Czy po tym meczu ma pan już skład na Świnoujście w głowie, czy jeszcze nie? Jedenastkę wyjściową?
Powiem szczerze, że trochę, że tak powiem, zestawienie tego, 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 tego składu na dzień dzisiejszy też było brane pod uwagę pod kątem meczu w Świnoujściu i, i oczywiście nie powiem, że, że, że chcieliśmy w pucharach przegrać, tak? I gdzieś wystawić jakby słabszych zawodników, a oszczędzić ich na ligę. Uważałem, że tacy zawodnicy sobie poradzą, którzy grali w dzisiejszym meczu, którzy, że tak powiem, źle znoszą granie dwa razy w tygodniu. Postanowiłem ich przyoszczędzić i, i grali w mniejszym wymiarze albo w ogóle.